I tak oto kończy nam się kolejny rok. Może nie najlepszy, jeśli chodzi o atmosferę, bo epidemia ciągle nam zagraża, ale mam nadzieję, że jednak te straty nie były duże. W imieniu swoim, w imieniu pracowników, kierowników poszczególnych jednostek, chciałbym Państwu na te święta Bożego Narodzenia złożyć jak najlepsze życzenia zdrowia, pomyślności, radości, spokoju i rodziny wokół siebie. A na nowy rok dwa tysiące dwudziesty drugi życzę Państwu spełnienia wszelkich marzeń, oby te nadzieje, oby ta radość w przyszłym roku towarzyszyła Państwu i wszystkim Wam wokół siebie.
Szanowni Państwo, mieszkańcy gminy Ksawerów, mija rok, kolejny rok pod znakiem epidemii koronawirusa. Mam nadzieję, że magia zbliżających się świąt pozwoli nam wszystkim zapomnieć o troskach i problemach dnia codziennego. W imieniu własnym oraz Rady Gminy Ksawerów życzę zdrowych, spokojnych, dobrych świąt. Na nowy dwa tysiące dwudziesty drugi rok dużo nadziei, satysfakcji oraz wiele dobrego.
Zdrowych, spokojnych świąt!
Zdrowych, spokojnych świąt!